Cześć, dzień dobry. Będą trzy karty, a w jednej z nich kryje się odpowiedź dla Ciebie na dzisiaj. A zatem pierwsza, druga czy trzecia karta, którą Ty dziś zdecydujesz się wybrać? Pierwszą, drugą czy trzecią? Oczywiście napisz swój wybór na dole w komentarzu. Zapisz koniecznie film, aby nie zgubić swojego czytania. Jeśli jeszcze tego nie robisz, obserwuj mój profil. Potrzebujesz indywidualnej konsultacji? Jak najbardziej zapraszam Cię do kontaktu mailowego. A zatem pierwsza, druga czy trzecia? Ja wybieram drugą, a Ty? Karta numer jeden. Mamy tutaj kartę, która mówi o tym, żebyśmy zwrócili uwagę na to, czego możemy się jeszcze nauczyć. To jest karta też elastyczności. Zatem, jeżeli szukasz wskazówki, podpowiedzi, to karty pokazują zdobądź jeszcze potrzebne informacje. Zwróć uwagę na to, czego się możesz nauczyć, ale ogólnie sytuacja, w której się znajdujesz, jest cennym doświadczeniem. Karta numer dwa. Mamy tutaj kartę, która mówi o tym, żebyśmy współpracowali. Każdy może wnieść coś innego, ale wspólnota zyskuje. To jest karta, która mówi o tym, że w grupie siła, ale również jeżeli szukasz pracy, to jest podpowiedź: szukaj wyżej niż myślisz, że powinieneś. Karta numer trzy. Mamy tutaj kartę, która mówi o tym, że wspomnienia mogą Ci dzisiaj towarzyszyć. Metody sprawdzone będą najbardziej skutecznymi. Mogą pojawić się powroty do historii z przeszłości. Jeśli ta przeszłość powoduje u Ciebie pozytywne emocje, to warto dać jej szansę. Życzę Wam pięknego dnia.